Odwiedzając brodnicki cmentarz można zobaczyć wiele interesujących zabytków. Od kilku tygodni w Brodnicy trwa przebudowa układu komunikacyjnego. Brodnickie przedszkolaki mogą korzystać z dodatkowych bezpłatnych zajęć sportowych. Życie rodziny Wultańskich wpisane w ceremonie i zwyczaje wojskowe to tytuł nowej książki Mariana Chwiałkowskiego. W Brodnickim Muzeum można oglądać wystawę poświęconą żegludze morskiej. Po raz czwarty wielbiciele poezji śpiewanej spotkali się na koncercie Ździebełko ciepełka. Cmentarze, które tak często odwiedzamy na przełomie października i listopada, są często miejscem artystycznej wypowiedzi wielu znanych i anonimowych rzeźbiarzy. Przekraczając bramę brodnickiej nekropolii, z pewnością odnajdziemy na jej terenie pomniki i rzeźby zasługujące na uznanie.
Interesujący nagrobek posiada rodzina Maciejewskich z początku XX wieku. Przedstawia Pietę, matkę Jezusa, podtrzymującą Zbawiciela po zdjęciu z krzyża. Pod pietą duże litery greckie, które symbolizują w odczycie początek i koniec. Pierwsza litera alfabetu greckiego alfa oraz ostatnia omega. Z inicjałami Chrystusa tworzą Chrystus początkiem i końcem.
Niektóre pomniki cmentarne mają charakter symboli. Sękate krzyże silnie wbite w skałę są wyrazem niezachwianej wiary, a oparte o nie kotwice symbolem nadziei.
Z 1881 roku pochodzi nagrobek na mogile Bogumiły Bardzkiej. Składa się z wielu elementów symboli. Krzyż wykonany jest z materiału imitującego drzewo, opleciony konarami. Stoi na głazach, przy nim symbole, przedmioty. Kotwica, symbol nadziei, wieniec laurowy otacza płonące serce, symbol miłości i gorących uczuć. Widzimy też tarcze herbowe, dwie rodziny Ryszewskich i rodu Bardzkich. Otwarta księga to symbol przeznaczenia z epitafium.
Dla badacza przeszłości nekropolia jest kamienną kroniką miasta i regionu. Wędrując wśród mogił cmentarza brodnickiego natrafiamy na grobowce filomatów osób zasłużonych dla miasta. Brodnicki cmentarz ze względu na wartość historyczną został wpisany w latach 70. minionego wieku na listę zabytków. Od kilku tygodni w Brodnicy trwa przebudowa ulic, która ma na celu poprawienie ciągu komunikacyjnego. Inwestycja jest finansowana głównie ze środków miejskich. Miasto otrzyma także na ten cel prawie 3 miliony złotych z Unii Europejskiej w ramach projektu Optymalizacja systemu komunikacyjnego odciążającego zabytkowe centrum miasta Brodnicy.
Prace obejmują przebudowę dróg i chodników. Zainstalowana zostanie także nowoczesna sygnalizacja świetlna.
Światła sterowane kamerami będą od ulicy Kościelnej dalej przez Mostową, Czwartaków i Lidzbarską, po prostu żeby upłynnić ruch. Był to ogromny problem. Wzięliśmy dwa projekty pod rozwagę, wybraliśmy ten naszym zdaniem lepszy, po wielu konsultacjach, po wielu demonstracjach komputerowych. Miejmy nadzieję, że za rok już będzie tutaj się jeździło wygodnie, bez korków, bez zatorów, a przede wszystkim bezpiecznie.
Innym problemem komunikacyjnym miasta jest budowa tzw. obwodnicy północnej na drodze nr 15, która miałaby wyprowadzić ruch tranzytowy ze śródmieścia Brodnicy. Projekt zakłada wytyczenie trasy obwodnicy drogą byłej kolejki wąskotorowej. Koszt całej inwestycji szacuje się na 100 milionów złotych.
Będzie to ogromne dobrodziejstwo dla mieszkańców. Myślę, że dla naszych gości, dla kierowców, dla którzy tranzytem przejeżdżają również. Jest to zadanie rządowe i miasta nie stać i finansowo, i organizacyjnie, żeby takie duże prace przeprowadzić na własny rachunek.
Dlatego w listopadzie przyjazd do Brodnicy zapowiedział wiceminister infrastruktury, by osobiście zapoznać się z problemami komunikacyjnymi miasta i podjąć decyzję odnośnie finansowania obwodnicy. W tym roku szkolnym w Brodnicy realizowany jest program wychowania sportowego dla przedszkolaków. Zajęcia odbywają się w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji. Program Sport dla Skrzaka ma na celu zainteresowanie małych dzieci zajęciami sportowymi oraz wychowanie poprzez ruch i zabawę.
Jako nauczyciel wychowania przedszkolnego uważam, że jest to potrzebne dla dzieci. Jest to nowa forma, metoda zabawy. Dzieci mogą utrwalać kolory, bawić się, przede wszystkim czerpać radość ze wspólnej zabawy.
W ramach programu dzieci ze wszystkich miejskich przedszkoli raz w tygodniu ćwiczą na dużej hali sportowej. Pod koniec roku szkolnego zajęcia zakończą się turniejem sportowym.
Dzieci za te zajęcia nie płacą, dowożone są na halę również niepłatnie, także jest to w całości oferta dla rodziców niepłatna jako dodatkowa oferta. Zresztą takim programem również niepłatnym dla rodziców, a dodatkowym dla wszystkich z kolei uczniów klas trzecich szkół podstawowych jest basen.
Brodnica otoczona jest wieloma jeziorami, przez co dzieci mają łatwy dostęp do kąpieli. Program powszechnej nauki pływania na basenie ma poprawić bezpieczeństwo dzieci podczas letnich wypoczynków. W październiku w Pałacu Anny Wazówny odbyła się w ramach czwartkowych spotkań z książką promocja nowej publikacji emerytowanego pułkownika Mariana Chwiałkowskiego Życie rodziny Wultańskich wpisane w ceremonie i zwyczaje wojskowe.
Zainteresowałem się tymi ceremoniami dlatego, ponieważ większość byłych żołnierzy, którzy przychodzili na spotkania do Brodnickiego Pułku, opowiadało mi, jak przed wojną zachowywano się, jak przestrzegano ceremonii i różnych zwyczajów. I to mnie w jakiś sposób zmobilizowało do tego, żeby przekazać to dla potomnych w postaci tej publikacji.
Ciekawym obyczajem opisanym w książce na podstawie wspomnień majora Stanisława Wultańskiego jest z pewnością zwyczaj uzyskiwania zgody przez oficerów na zawarcie związku małżeńskiego. Oficer mógł poślubić swoją wybraną dopiero wówczas, gdy uzyskał stopień kapitana, bowiem dopiero wtedy otrzymywał on wynagrodzenie pozwalające mu utrzymać rodzinę.
Wydaje mi się, że opisując postać majora Wultańskiego, potrafiłem pokazać te wszystkie elementy od momentu, kiedy został oficerem i przybył do wojska, poprzez komisję małżeńską, która zatwierdzała mu jego małżonkę jako żonę, i następnie ukazałem ten heroizm, patriotyzm, wielki patriotyzm oficerów Wojska Polskiego w wojnie obronnej.
Bohaterem wieczoru literackiego oprócz autora książki był brodnicki publicysta Jerzy Wultański, syn majora Stanisława Wultańskiego.
Dotychczas ja pisałem książki i o nich mówiłem. Jestem mile zaskoczony, że pan pułkownik Marian Chwiałkowski napisał książkę poświęconą mojej rodzinie. Na uwagę zasługują tam dwa wątki. Jeden interesujący historyka wojskowości, który wszystkie te szczegóły doskonale pamiętam, i drugi wątek to jest poświęcony mojej rodzinie. No i między innymi mnie również. Także jestem autorowi głęboko wdzięczny.
Ponad 50-stronicowa publikacja wzbogacona została w wiele zdjęć rodziny Wultańskich. Książka jest dostępna w Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Brodnicy. Takim okrętowym sygnałem i przy szantach zespołu Ostatnia Deska Ratunku otwarto w Brodnickim Muzeum wystawę Świat dawnych żaglowców. Wystawa ilustruje rozwój wodnych środków transportu o napędzie żaglowym od czasów starożytnych po wiek XX. Cenne i ciekawe eksponaty prezentowane na wystawie pochodzą ze zbiorów Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni oraz Muzeum Narodowego w Gdańsku. Wystawa została podzielona na dwa bloki tematyczne.
Pierwszy dotyczący Rzeczpospolitej nad morzem od wieków najdawniejszych po czasy nam współczesne. Drugi, nazwijmy to historią powszechną od czasów najdawniejszych, czyli od starożytności, również po te czasy najnowsze. Chcemy w ten sposób przybliżyć tutaj mieszkańcom Brodnicy i regionu sprawy związane z morzem, z jego historią, z tym, że na tym morzu byliśmy od zawsze i nadal chcemy nad nim być, chcemy pływać, że kiedyś ta bandera była banderą znaczącą, również pod względem militarnym, o czym właśnie przypominamy w tej polskiej części. Udało się zgromadzić niezwykle ciekawe eksponaty dotyczące tej historii, bo zarówno modele, ikonografię, jak również eksponaty pochodzące z podwodnych badań archeologicznych na wrakach okrętów znalezionych na Zatoce Gdańskiej.
Ekspozycję Świat dawnych żaglowców oglądać można w muzealnych salach Bramy Chełmińskiej do grudnia. W Brodnicy nie brakuje wielbicieli poezji śpiewanej. Od 4 lat wykonawcy i słuchacze tej muzyki spotykają się w sali Wielkiej Pałacu Anny Wazówny podczas koncertu Ździebełko ciepełka.
Już po raz czwarty w Brodnicy odbywa się koncert poezji śpiewanej, od 2 lat nazywany Ździebełko ciepełka, organizowany wspólnie przez Muzeum w Brodnicy i pana Piotra Nadolskiego. Wydaje nam się, że impreza chwyciła, znaleźliśmy w Brodnicy grono odbiorców tej muzyki z krainy łagodności. Ona ma łagodzić obyczaje, podać jakąś refleksyjną myśl.
Koncert rozpoczęło trio Mariusza Góreckiego, po którym wystąpił znany już brodnicki zespół Lili Kruk.
Miłosne, słodkie słowa o woni fiołkowa.
Brodnica to jest w ogóle miejsce, w którym bardzo lubimy grać. Czujemy się tutaj u siebie w domu, stąd pochodzimy. <laughs> Tu się urodziliśmy. Generalnie rok temu zespół powstał w listopadzie. W kwietniu zmieniliśmy skład, mamy nowego perkusistę. No i w tym składzie będziemy grali już pewnie wieki.
Gwiazdą wieczoru był bard polskiej sceny muzyki poetyckiej urodzony w Brodnicy Mariusz Lubomski.
Czyżby cały świat musiał zejść tam, gdzie jest underground?
To miasto, w którym mieszkałem 10 lat, całe moje dzieciństwo aktywne. Piłka nożna, pływanie, jazda na rowerze, pierwsze miłości, wszystko tak naprawdę. Także to jest miasto bardzo ważne dla mnie. I bywam w Brodnicy. Może bardziej prywatnie, ale jestem tu dosyć często.
Czwarte muzyczne spotkanie Ździebełko ciepełka wypełniła także poezja i proza mówiona.
O tak, taki koniec byłby czymś upragniony. Umrzeć, usnąć, spać i śnić może, ha! Ale cicho, cicho.